Cześć, witam Ciebie na moim kanale, jestem Kinga Paulina i tutaj w tej przestrzeni dzielę się moim doświadczeniem z Ho'oponopono, czyli prastarą hawajską praktyką pojednania, wybaczania, naprawiania relacji, uzdrawiania i tak naprawdę zerowania nas. Słuchajcie, i co to jest to zerowanie? To zerowanie to jest taki stan, gdzie my czujemy się dobrze same ze sobą, tak, spójne wewnętrznie, w takiej wewnętrznej harmonii, niezależnie od tego, co się dzieje na zewnątrz. I żeby do tego stanu zero dojść, to my potrzebujemy po prostu powtarzać mantrę Ho'oponopono, a mianowicie przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję i kocham Cię. I słuchajcie, ja tutaj powiem Wam y, o mojej podróży, tak, z Ho'oponopono, która trwa ponad sześć miesięcy, um, ale dziś chcę zwrócić uwagę na jeden bardzo istotny aspekt, a mianowicie uzdrowienie fizyczne, tak? To fizyczne uzdrowienie, no bo co się dzieje, gdy my y, żyjemy sobie, tak, y, i przypisano nam różne naklejki, nalepki, etykietki, może same przypisałyśmy sobie, tak, że coś jest um, jakimś schorzeniem przewlekłym, e, nie wiem, że u mnie w rodzinie wszyscy tak mają, ja też tak mam, odziedziczyłam po mamie, babci, nie wiadomo kim, po królu Mieszku pierwszym, <laughs> prawda? Um, no i właśnie, i często jest tak, że słuchajcie, my, um, przynajmniej to był mój przypadek, um, miałam pewne dolegliwości, takie y, powiedzmy nie ciężkie, tak? I co ja zrobiłam z nimi? Słuchajcie, ja przyzwyczaiłam się do nich, ja oswoiłam się z nimi i co się stało? Ja po prostu stwierdziłam, że to jest normalne, tak? Że na przykład to się dzieje, czy tamto się dzieje, po prostu znormalizowałam to. No i tak sobie żyłam, znormalizowawszy to wszystko. No i co się stało i co się dzieje właśnie podczas tej podróży Ho'oponopono? Ta podróż Ho'oponopono, te cztery zwroty, przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję i kocham Cię. One, słuchajcie, czyszcząc nasze myśli i te nasze błędne wspomnienia, bolesne wspomnienia, powodują to, że my uzdrawiamy się. Po prostu uzdrawiamy się na poziomie emocjonalnym, psychicznym i fizycznym. Dokładnie tak. Tylko potrzebujemy sobie na to pozwolić. I ja teraz po ponad sześciu miesiącach zauważyłam, że to, co ja znormalizowałam, tak, co uznałam, że, yy, że po prostu tak mam, tak, i tak będzie, ja zauważyłam, że słuchajcie, ja jestem gotowa na to, żeby pozwolić temu odejść.
Po prostu odejść. Jestem gotowa na to, żeby podziękować i pozwolić odejść. Dlaczego? Dlatego, że te różne rzeczy, które nam się przydarzają na planie fizycznym, te różne jakieś dolegliwości zdrowotne, słuchajcie, to jest tak naprawdę krzyk naszej duszy. Ja już mówiłam o tym, to jest krzyk naszej duszy, tak? I co on może oznaczać? Może on oznaczać, że yy, zamknęłyśmy jakieś emocje, niewypowiedziane, niewykrzyczane, niewyrażone emocje, tak? Może przydarzyło nam się coś e, traumatycznego i tutaj uwaga, ja mówiąc, e, używając tego terminu traumatycznego, to słuchajcie, to nie musi być wcale nic e, na pozór wielkiego, tak? Bo może ktoś sobie będzie myślał, no przecież nikt mi nagle nie umarł, nie wiem, nie doznałam żadnego wypadku i tak dalej. Nie, słuchajcie, traumatyczną rzeczą może być naprawdę cokolwiek. I jak my możemy dojść do tego, czy coś było dla nas traumatyczne, jeżeli coś nami bardzo wstrząsnęło, jakaś sytuacja, tak? I my przeżywamy to w osamotnieniu, nie mamy z kim się podzielić, nie ma tak zwanego współczującego świadka obok nas, to dla nas to będzie traumatyczne, tak? I teraz przypomnij sobie, czy może były takie sytuacje u Ciebie, yy, prawdopodobnie może w dzieciństwie, tak? Bo zazwyczaj my w dzieciństwie gromadzimy nie tylko, ale w dzieciństwie gromadzimy właśnie te tak zwane traumatyczne sytuacje, yy, gdzie na przykład, nie wiem, um, upadek z drzewa, tak? Nie ma mamy obok, yy, obite kolano, yy, nie wiem, yy, poturbowałam się, no i co? Jest to dla mnie traumatycznym przeżyciem, tak? No bo tak jak powiedziałam, nie ma tego współczującego świadka. Ja przeżywam to w samotności, tak? Więc teraz zastanów się, czy są takie sytuacje w Twoim życiu, e, czy były, ale nawet jeżeli Ty sobie nie przypominasz na poziomie świadomym o takich rzeczach, to właśnie ciało będzie Ci o tym pokazywać, będzie Ci o tym mówić, będzie Ci to pokazywać i będzie krzyczeć. To jest właśnie ten krzyk tej duszy, tak? I co ja chcę zrobić dziś? Słuchajcie, dziś zrobimy bardzo krótką medytację. Ja któregoś dnia kolejnego umieszczę medytację długą, tak, do słuchania po prostu w domu. Ale dziś chcę, żebyś zwróciła uwagę właśnie na tą najbardziej naglącą Ciebie, powiedzmy, dolegliwość, tak, którą możesz odczuwać i może którą znormalizowałaś, tak, bo my po prostu pewne rzeczy normalizujemy, zapominając, że y, możemy już to pożegnać, tak, możemy już podziękować, ukochać i pożegnać, bo wreszcie zajęłyśmy się sobą, tak? No więc teraz y, znajdź zaciszne miejsce, Zrób kilka wdechów i wydechów po to, żeby po prostu wrócić tu i teraz, tak? Żeby być tu i teraz, oczyścić swój umysł. Więc wdech, wydech. Najlepiej będzie, jak zamkniesz oczy i położysz dłoń na sercu, żeby połączyć się po prostu z sercem, żeby poczuć wdzięczność. Bo my przez tą wdzięczność zaczynamy wibrować wyżej, tak? Wchodzimy na tą wibrację miłości, a jak wiemy, miłość wszystko jest w stanie uzdrowić. Więc oddychaj równomiernie, zamknij oczy, połóż dłoń na sercu i po prostu poczuj bicie Twojego serca, tak? Poczuj bicie i przypomnij sobie, że Twoje serce bije dla Ciebie w każdej sekundzie Twojego życia. I poczuj wdzięczność do Twojego serca. Nie musisz nic mówić, po prostu poczuj wdzięczność do Twojego serca, bo dzięki Twojemu sercu jesteś tu i teraz, tak? Dzięki temu biciu obudziłaś się. Podarowano Ci nowy dzień, nowy początek. I teraz pomyśl o Twojej dolegliwości, tak? E, przypuszczalnie jest ona związana z jakimś organem, z jakąś częścią Twojego ciała. Więc po prostu pomyśl o niej, tak? I oczami wyobraźni postaraj się wyjąć ją z Twojego ciała i postaw przed sobą. Jeżeli jest to żołądek, tak, wyjmij ten żołądek i postaw go przed sobą. E, może jest to ból kolana, więc postaw to kolano przed sobą. I teraz poczuj, co widzisz. Poczuj to. Jakie słowa przychodzą Tobie do głowy? Jak opisałabyś ten żołądek czy to kolano? Jakie emocje się pojawiają?
Może pojawia się jakiś kolor. Może jakaś konkretna emocja. Może jakieś konkretne słowo. Obserwuj, obserwuj, jak ten żołądek, czy jak to kolano, to może być cokolwiek, tak? Ja tutaj podałam przykład. Jak one wyglądają? I teraz zapytaj, zapytaj tego żołądka, zapytaj tego kolana. Czego potrzebujesz? Co mogę dla ciebie zrobić? Czego potrzebujesz? Co mogę dla ciebie zrobić? I poczuj, poczuj tą odpowiedź, tak? Co do ciebie przychodzi. I teraz powiedz do tego żołądka, czy do kolana, czy do tej części ciała, czy organu, którą, a, która stoi przed tobą. Widzę cię. Widzę cię. Widzę cię. I znowu obserwuj, czy ten organ, ta część ciała, ten żołądek, to kolano, czy relaksuje się, czy zmienia się pod wpływem Twoich słów, pod wpływem tego, że powiedziałaś widzę Cię, widzę Cię. Teraz w zależności od tego, co poczujesz, powtórz: przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. Możesz mieć ochotę powtarzać tylko na przykład kocham Cię albo dziękuję, kocham Cię. To jest w porządku. Eee, powiedz te słowa, które y, ta część ciała, czy ten organ, ten żołądek, czy to kolano potrzebuje usłyszeć. Powiedz dokładnie te słowa, które potrzebuje usłyszeć.
I obserwuj, obserwuj, czy zmienia się kolor e, otaczający tą część ciała, tak, ten organ. E, obserwuj, czy zmienia się emocja, jakie słowa się pojawiają. Jeżeli pojawiają się emocje, to po prostu pozwól im wyjść, tak? I teraz na zakończenie powiedz, e, już nie musisz tego nieść, bo ja biorę pełną odpowiedzialność za moje życie. Już nie musisz tego nieść, bo ja biorę pełną odpowiedzialność za moje życie. Już nie musisz tego nieść, bo ja biorę pełną odpowiedzialność za moje życie. Dziękuję i kocham Cię. I obserwuj, co się dzieje i teraz włóż ten organ, czy tą część ciała z powrotem do Twojego ciała i, i poczuj, i poczuj, co się dzieje. Weź głęboki wdech i wydech i gdy będziesz gotowa, to powróć do tu i teraz. Słuchajcie, ta bardzo krótka medytacja, ona jest bardzo potężna. Dlaczego? Doktor Ikalakiela Hulen mówił o tym niejednokrotnie, żeby rozmawiać ze swoim ciałem, żeby rozmawiać ze swoim ciałem jak z małym dzieckiem, tak? Ja na swoim przykładzie wiem, że ja przez większość życia, ja tylko wymagałam od mojego ciała, tak? Że skóra ma być taka, że nie wiem, nogi mają być takie, a brzuch taki. Ja tylko wymagałam. Tak? Moje ciało było w takim reżimie po prostu, gdzie ja wymagam, wymagam, wymagam. I dopiero Ho'oponopono pokazało mi jakby ta moja transformacja, tak? Ta ścieżka cała transformacji, że moje ciało tak naprawdę jest moim najlepszym przyjacielem albo jednym z najlepszych przyjaciół, tak? No i wtedy zdałam sobie sprawę, że ja nie mogę tylko wymagać. No bo żadna przyjaźń nie przetrwa, słuchajcie, jeżeli my będziemy tylko wymagać, tak? I nie dawać nic od siebie. I wtedy zmieniło się moje podejście y, diametralnie, ale owszem, zajęło mi to sporo czasu, y, przejść na inne myślenie.
Ale niesamowite jest to, gdy my właśnie zaczniemy rozmawiać z naszym ciałem. Niesamowite jest to, co zaczniemy obserwować, co zaczniecie obserwować, może już obserwujecie, gdy damy uwagę, po prostu dajmy uwagę, bo ta dolegliwość, która jest tym krzykiem duszy i która objawia się w naszym fizycznym ciele, słuchajcie, to to są rzeczy, które potrzebują zauważenia. Tak jak małe dziecko. Małe dziecko potrzebuje czego? Uwagi i miłości, bliskości, tak? No oczywiście potrzebuje też zjeść. <laughs> Ale dajmy to w takim razie naszemu ciału, tak? Dajmy to. I po prostu obserwujmy. Także zapraszam Ciebie do tego, aby powtarzać sobie tą medytację tak często, jak potrzebujesz. Jak już powiedziałam, ja w kolejnych dniach umieszczę długą medytację do słuchania właśnie w domu, ale pamiętaj o tym, żeby codziennie rozmawiać ze swoim ciałem i okazać mu wdzięczność, miłość, zauważyć je, dostrzec, tak? Bo y, dzięki temu ciału właśnie mogłaś dziś rano wstać z łóżka, tak? Będziesz mogła y, zrobić masę różnych rzeczy, y, które zaplanowałaś, y, a wszystko właśnie dzięki temu. Także dziękuję za Twój czas dziś. Jeżeli spodobała Ci się treść, którą dzielę się, to zapraszam oczywiście, żeby lajkować, komentować. Ja jestem ciekawa, jak wygląda Wasza podróż Ho'oponopono, tak? Jakie zmiany obserwujecie. Tak jak wiecie, dostępne są moje książki i słuchajcie, ja jeszcze zajmuję się, dopinam ostatnie, ostatnie, teraz brakuje mi słowa na koniec. <laughs> Dopinam wszystko już na ostatni guzik, o tak, tak się mówi, dopinam wszystko na ostatni guzik, po to, żeby te bardzo potężne narzędzia, te, którymi ja dzielę się tutaj na kanale, słuchajcie, żeby trafiły do Was, tak, bo to jest niesamowita szansa i okazja do tego, żeby właśnie wziąć odpowiedzialność za nasze życie, tak, żeby wziąć tą odpowiedzialność i po prostu to życie przetransformować. Także jeszcze raz dziękuję Tobie za to, że jesteś w tej przestrzeni. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i dzielenia się moim kanałem. I pamiętaj o tym, że kocham Cię. Do zobaczenia.